Pojechaliśmy dzisiaj do Ostródy, gdzie produkuje się bardzo dużo różnych łodzi i motorowych, i żaglowych. Cześć, witajcie, tutaj Kanał Portowy. Na zaproszenie naszego partnera kanału, czyli Northmaster, w osobie Tomasza Micewicza, którego wy już wszyscy znacie z poprzednich odcinków. Cześć Tomku.
Cześć, witam wszystkich.
Pojechaliśmy dzisiaj do Ostródy, gdzie produkuje się bardzo dużo różnych łodzi i motorowych, i żaglowych. I co my tutaj dzisiaj będziemy oglądać?
Dzisiaj będziemy mieli okazję obejrzeć produkcję łodzi od początku do końca. W takiej atmosferze czysto stoczniowej, pełnej pyłu, pełnej różne, dużego zamieszania. Możemy obejrzeć każdy etap budowy jednostki.
Tak, jeszcze sekunda, bardzo dziękujemy naszym partnerom, oczywiście Northmaster z Boats za zaproszenie, a także Helly Hansen, który bardzo ładnie nas ubiera, e, oraz Pantaenius Ubezpieczenia Jachtów. Aktualnie znajdujemy się w miejscu, gdzie nowe łódki dopiero powstają i to jeszcze na papierze, a właściwie na komputerze. Marek, dziękuję, że tutaj nas wpuściłeś. Co tu się dzieje?
No w tej chwili jest koncepcja łódki dziewięciometrowej, to jest, to jest akurat trzy D w programie robiona.
Czy już papieru nie używacie za bardzo? To już
Nie, w ogóle się używa papieru. Ani ołówków, ani papieru.
wszystko na komputerze zdigitalizowane.
I tak, tak powstały szkic przechodzi na prototypownię, tak, i, i przejdziemy teraz na, na dział prototypowni. Powstała forma, e, która powstaje na prototypowni. E, dochodzi do następnego etapu, gdzie jest, e, nakładane są wszystkie rozdzielacze. E, następnie po e, wszystkich rozdzielaczach nakładane są żelkoty i tak powstaje e, następnie maty i tak powstaje e, kolejny wyrób e, e, elementu e, danej łodzi, e, który, który wchodzi tak jakby w skład całej, całej łodzi, tak?
A jak nazywa się to e, urządzenie, na którym teraz jest to, co będzie kadłubem? I do czego służy? Bo znajduje się w trochę nietypowej pozycji.
Znaczy, znaczy to jest, to, to akurat, to, to które, które pokazujemy, to jest pokład. To jest pokład, tak, platformowanie to będzie pokład, tak, a z tamtej strony już mamy w trakcie laminowania kadłub, tak?
Okej.
Przejdźmy tam, to będzie widać.
Mhm. I potem łączymy pokład, czyli górę, z kadłubem, czyli z dołem.
Tak, tak. Oczywiście są tu jeszcze wklejane jakieś wkładki, jakieś są dolaminowywane elementy drobne, czyli jakieś klapy, konsole, jakieś inne rzeczy.
Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału portowego, polubienia filmu i komentowania. Zapraszam Was jako partner tego kanału.
Po nałożeniu żelkotów i, i żelowaniu tych żelkotów nakładamy kolejne warstwy mat, yy, Czekamy na zżelowanie i następnie wkładka będzie wklejona w kadłub, ten kadłub, tak? I po zżelowaniu na drugi dzień y, odformowujemy, gdzie zaraz przejdziemy do gotowego wyrobu i pokażę Państwu, jak to dalej wygląda. No i tutaj mamy y, dział przygotowania y, materiałów do laminowania. Y, Mamy y, pracownika, który przygotowuje y, poszczególne elementy na łódkę, które są laminowane już na, na wyroby.
Czyli wszystko się zaczyna od takiej płachty tak naprawdę materiału, która jeszcze nie jest sztywna, bo dopiero jej sztywność nada co?
Żywica.
Dokładnie. <laughs> Nie to, że sprawdzam, ale, ale niektórzy nasi, nasi widzowie mogą nie wiedzieć, że to wszystko się zaczyna od takiego no mięciutkiego, cienkiego kawałka
Zbrojenia.
zbrojenia maty szklanej, dopiero potem żywica i powstaje twardziutka łódka, kadłub.
No i tutaj mamy mieszanie żywic oraz wszystkich topkotów i żelkotów, gdzie stąd pracownicy pobierają wszystkie materiały do produkcji.
Musi być dobra wentylacja, tak? Bo to widzę duże takie, jakby to była jakaś kuchnia polowa.
Oczywiście. Znaczy to jest, tak, <laughs> to jest bardzo duże stężenie różnych materiałów i musi być bardzo dobrze wentylowane. Tak wylaminowane elementy trafiają na dział wstępnej obróbki, czyli wycięciu, dopasowaniu kształtów, następnie na dział poprawek i topkotów. To jest ten gotowy wyrób, który żeśmy wcześniej oglądali, tak? I on teraz trafił na dział poprawek, gdzie będą sprawdzone wszystkie powierzchnie żelkotowe i ewentualne pęcherze powietrzne będą naprawione lub niedoskonałości w żelkocie, które powstają.
Tutaj już też widzę, nie ma tych takich frędzli z włókna szklanego, tak?
Jest, jest po pierwsze, tak jakby obróbce jest obcięty do, do, do kształtu, który powinien być zachowany w, danej, w danym modelu łodzi.
Coraz bliżej do finalnego produktu.
Tutaj mamy plac odstawczy, gdzie mamy wstępnie przygotowane łodzie do dalszego etapu produkcji, czyli do, przeznaczone do poprawek i do montażu finalnego. Taki wyrób, który trafił na dział montażu, jest uzbrojony w wszelkie niezbędne elementy, czyli zbiorniki paliwa, cały osprzęt do sterowania łodzią, i wszystkie niezbędne rzeczy, które są do niej potrzebne.
Czyli to, to z czego, czego już nie będziemy w stanie później dotrzeć na dalszym etapie, jak połączymy dno z pokładem, tak? Czyli te zbiorniki w środku, yy, pod, yy, pod pokładem.
Tak, tak. Oczywiście, oczywiście. Czyli tak jak tutaj mamy teraz, mamy kadłub, tak?
Mhm.
W niego są uzbrajane wszelkie, właśnie tak jakby, tak jak powiedziałem, zbiorniki. E, są to zbiorniki na paliwo, na fekalia, na e, wodę e, oraz cała elektryka, która jest e, schowana pod pokładem, której e, na, e, gołym okiem nie widać. Po sklejeniu kadłuba z pokładem e, zakładane są odbojnice, nitowane, sklejane. Łódka po montażu trafia na halę następną, gdzie jest sprawdzana pod kątem kontroli jakości oraz wyeliminowania wszelkich rzeczy, które powstały w czasie montażu i które trzeba usunąć, tak, i żeby klient był zadowolony oczywiście, tak, żeby łódka spełniała wszelkie parametry, które są potrzebne dla klienta.
Kontrola jakości.
Tak.
Taka. Ale nie finalna, jeszcze, czy, czy to już jest końcowy etap?
Znaczy to jest wstępna. To jest wstępna, następnie przechodzi do kontroli i po takiej wstępnej kontroli łódka przechodzi jeszcze szereg poprawek, które kontrola zaznaczy, tak? I następnie jak już jest odbiór finalny łódki i łódka jest przetransportowana tak jakby do końca hali i jest już pakowana i dostarczona następnie do klienta.
No i tu widzimy też Merkury, czyli nowe silniczki.
Tak.
To jest ten etap, kiedy y, montowane są silniki.
Tak, jeżeli klient sobie życzy łódź z silnikiem, no to jest zamontowany silnik do niej, jeżeli bez silnika, klient może sobie założyć sam ten silnik, tak?
A większość jednostek, które produkujecie, to są z silnikiem, silnikami zaburtowymi czy stacjonarnymi?
Większość jednostek, większość jednostek są z silnikami zaburtowymi. Produkujemy łodzie od najmniejszych, od trzy przecinek osiemdziesiąt metra, kończąc na osiem dziewięć metrów. I tu jest łódka przygotowana do spakowania, czyli zafoliowania, tak, i czeka na odbiór przez klienta.